Można powiedzieć jakieś straszne fatum, Łukasz. Szósty mecz na kałuży, wprawdzie sparring, ale szósta porażka.
No, straciliśmy dwie głupie bramki w stałych fragmentach gry, szkoda. Mieliśmy jakieś tam swoje sytuacje, mogliśmy którąś z nich wykorzystać. No niestety, jak się takie głupie bramki traci, no to ciężko mecz wygrać.
Dziwna sprawa, bo tylko z tego zespołu z zeszłego roku, który prezentował się na wiosnę świetnie, odszedł tylko Mateusz Klich. Wzmocniono teoretycznie obronę, bo przyszli nowi gracze, a tymczasem teraz obrona naprawdę kuleje, nie? I błędy indywidualne kończą się właśnie przegranymi. Jak ty to widzisz?
No niestety, tak jak w meczu z Lechem, jak i dzisiaj w tym sparingu, no popełniliśmy bardzo proste błędy przy kryciu. Niestety straciliśmy głupie, głupie bramki. Trzeba wyciągnąć jakieś wnioski i robić wszystko, żeby w następnych meczach takich błędów nie było.
To zgrupowanie w Zakopanem z nowym trenerem coś wam dało? Nie wiem, trener coś zamieszał wam w głowach, żeby było lepiej? Jak to wyglądało wszystko?
No, pojechaliśmy przede wszystkim potrenować. Trenowaliśmy dwa razy dziennie, dosyć, dosyć ciężko, dlatego może też ta forma dzisiaj nie była za dobra, a na pewno jeszcze się poznajemy z trenerem, jeszcze troszeczkę czasu minie, ale miejmy nadzieję, że będzie to wszystko szło w odpowiednim kierunku.
My kibice oczywiście jesteśmy zdenerwowani, bo Cracovia ostatnia, znowu widmo degradacji, ale powiedzmy szczerze, wygrana w Bielsku Białej całkowicie może odwrócić sytuację. To jest mecz o 6 punktów. Co zrobić, żeby go wygrać?
To na pewno trzeba bramkę strzelić, żeby mecz wygrać, no i wydaje mi się nie popełniać takich błędów, jakie nam się zdarzyły w meczu z Lechem, a jak również w meczu dzisiejszym. To wydaje mi się, że to jest kluczem do sukcesu.
Nie jest też martwiące to i niepokojące, że tak naprawdę dalej nie ma rozgrywającego, ponieważ przyszedł Tamir, ale zamiast rozgrywać on jest wystawiany na skrzydło i tak naprawdę są defensywni pomocnicy, a potem już tylko atak, czyli jedna wielka dziura pomiędzy.
Znaczy, no ale jakieś sytuacje sobie stwarzamy w każdym meczu, dlatego że no nie jest tak, że przeciwnicy z nami jadą. Jakieś sytuacje sobie stwarzamy, trzeba zrobić wszystko, żeby te sytuacje wykorzystywać. No ale mówię, kluczem do sukcesu jest nie tracenie tych głupich bramek.